W Europie rządy będą padać jeden po drugim, ale to nie wszystko. Po tym przyjdzie jeszcze coś gorszego, jeszcze coś po prostu groźniejszego dla Europejczyków. Przerażająca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Dzisiaj przedstawiam przepowiednię jasnowidza dla Europy, Europejczyków. Co tam się wydarzy, czy dojdzie do rewolucji krwawych praktycznie zamachów, czy dojdzie do puczów politycznego, przewrót, czy dojdzie do upadku Unii Europejskiej. No właśnie, szokująca, mrożąca krew w żyłach, a także przerażająca przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam przerażającą przepowiednię jasnowidza Jackowskiego, który mówi o tym, że w 2021 roku rządy w poszczególnych państwach będą padać jeden po drugim, chociaż no nie będzie to taki efekt domina, tak, że w jednym państwie upadnie, potem w drugim, to będzie mieć miejsce w różnym okresie czasu, no ale jest to rzecz nietypowa, tak, bo to się raczej po prostu często nie spotyka, a to będzie mieć miejsce w Europie. Jasnowidz Jackowski mówi, to nie jest kwestia przypadku, to jest celowe działanie, które zostało wcześniej zaplanowane. Jasnowidz mówi na temat wielkiego planu na świat, który ruszył i ma wyeliminować wszelkie przeszkody militarne. Będzie jeszcze coś gorszego. To jest nieuniknione, tak to definiuje jasnowidz Jackowski. Jasnowidz mówi też o tym, tak, co miało miejsce w Holandii, że podał się rząd do dymisji, tam premier się podał do dymisji, we Włoszech też się premier podał do dymisji i mówi, że to nie jest kwestia przypadku, że za tymi państwami pójdą kolejne praktycznie państwa, gdzie będzie podobny scenariusz, a także w Polsce dojdzie do upadku rządu Prawa i Sprawiedliwości. O tym przecież jasnowidz mówi już od 2 lat, tak, że dojdzie do upadku rządu Prawa i Sprawiedliwości, a to wszystko teraz w związku z koronawirusem, ze skutkami koronawirusa, które teraz po prostu odczują rządy poszczególnych państw. Przerażająca wizja jasnowidza Jackowskiego. Wielki plan na świat, tak to definiuje jasnowidz Jackowski, tak? Zresztą jasnowidz mówił, że koronawirus jest tylko przygotowaniem do wybuchu wielkiej wojny na świecie, że to jest swego rodzaju teoria, szkolenie BHP przed tym, co po prostu nas czeka. Jasnowidz mówi w ten sposób, dlaczego politycy nie chcą ratować gospodarek, nie chcą ratować ekonomii, przecież od tego zależy budżet poszczególnych państw, od tego zależą miejsca pracy, to czy ludzie wyjdą na ulicę, będą manifestować, buntować się, bo politycy zdają sobie sprawę, według jasnowidza Jackowskiego, że po koronawirusie przyjdzie jeszcze coś gorszego, co kompletnie zmiecie świat, że nie ma sensu ratować gospodarki, jeżeli zaraz po prostu przyjdzie coś jeszcze gorszego, tak? No właśnie, a tym gorszym może być właśnie wybuch wojny. Nieprawdopodobna wizja jasnowidza Jackowskiego. Jasnowidz mówi w ten sposób, że to, co ma miejsce praktycznie tak w Europie, to nie jest kwestia przypadku, tylko jest to po prostu celowe działanie, które zostało wcześniej zaplanowane.
Mówi też na temat Holandii, gdzie została wprowadzona praktycznie godzina policyjna, że to też może mieć po prostu miejsce w kolejnych państwach, a także na temat buntu, tak, społecznego, że ludzie coraz częściej wychodzą na ulicę, buntują się, protestują przeciwko obostrzeniom związanym z koronawirusem, a także przeciwko godzinie policyjnej, tak. No i mają miejsce zamieszki, podpalane są samochody, po prostu walki ludzi na ulicach z policją. No właśnie, i tutaj Jasnowidz mówi w ten sposób, tak, że jeśli chodzi o koronawirusa, to praktycznie teraz polski rząd popuści, czy popuści, poluzuje, tak, popuści to może źle brzmi, poluzuje obostrzenia, jeśli chodzi o koronawirusa, a następnie zaciśnie pasa, dokręci śrubę, że znowu te obostrzenia będą po prostu mocne. I mówi, że na świecie już za chwilę będą bardzo radykalne rozwiązania, jeśli chodzi o koronawirusa, bardzo radykalne obostrzenia. Tu prawdopodobnie to się może wiązać praktycznie z tą nową odmianą, mutacją koronawirusa, który został wykryty w Wielkiej Brytanii, aczkolwiek na ten temat Jasnowidz Jackowski nie mówił, tak, to jest jakby moja interpretacja, że może po prostu świat będzie się obawiał tego właśnie, tej mutacji tej brytyjskiej. Zresztą na przykład Izrael to całkowicie zamknął lotniska, zresztą wiele państw zamknęło się w sensie po prostu turystycznym na ludzi, którzy przyjeżdżają z Wielkiej Brytanii, bo panicznie boją się właśnie tej nowej, groźniejszej mutacji koronawirusa. I tutaj Jasnowidz mówi w ten sposób, tak, że praktycznie wiosną będzie jeszcze większy problem, jeśli chodzi o zarazę, jeśli chodzi o koronawirusa, że ten problem przyjdzie do Polski także z zewnątrz, jeśli chodzi o koronawirusa, czyli może być ta odmiana brytyjska. Wiemy przecież, że mnóstwo Polaków mieszka na co dzień w Wielkiej Brytanii. Teraz te linie lotnicze są, czy loty po prostu są zawieszone, ale przecież Polacy mogą przyjechać do Polski drogą lądową, mogą przyjechać samochodem. No i może się okazać, że po prostu ten wirus, ta mutacja brytyjska do nas dotrze i zacznie się bardzo szybko rozprzestrzeniać w Polsce. Zresztą no ona już jest, tak, tylko po prostu są to na razie pojedyncze przypadki. Już to przedstawiałem, mówiłem na moim kanale, to była kobieta, która, nauczycielka na Śląsku, która została zakażona właśnie tym mutacją brytyjską. Co ciekawe, ona w ogóle nie była za granicą, prawdopodobnie musiała się od kogoś po prostu zarazić. A może po prostu zaraziła się od dzieci, tak, w szkole po prostu, a te dzieci miały kontakt na przykład z rodzicami, którzy byli w Wielkiej Brytanii i mieli tą mutację brytyjską. No i tutaj Jasnowidz Jackowski mówi, że jeśli chodzi o bunt przedsiębiorców, że to, co ma miejsce w Polsce, a więc zamknięcie tej gospodarki, że rząd na chwilę tak naprawdę poluzuje, a następnie dokręci śrubę, że te obostrzenia nie tylko w Polsce, a na świecie będą bardzo mocne, bardzo praktycznie radykalne. Nawet Jasnowidz po prostu mówi w ten sposób, że rząd będzie płacił ludziom, żeby tylko nie pracowali, co będzie pułapką w dalszej przyszłości. No to jest oczywista sprawa, tak, jeżeli rząd po prostu płaci obywatelom za to, żeby nie pracowali, to zawsze jest pułapką, bo potem jak się skończy koronawirus, to ludzie powiedzą, że oni nie chcą iść do pracy, niech im rząd dalej po prostu płaci, bo im jest wygodniej. Więc jest to swego rodzaju niebezpieczeństwo, tak?
Właśnie jeśli chodzi po prostu o to płacenie. Aczkolwiek gdy rząd będzie się tak bał panicznie praktycznie skutków koronawirusa, że będzie wolał, żeby ludzie zostali w domach i płacić im po prostu pieniądze, niż żeby szli do pracy, żeby się zarażali nawzajem, tak? No i tutaj Jasnowidz mówi w ten sposób, że 2021 rok Europa zapamięta jako upadki rządów poszczególnych państw, tak? Tak to Europa praktycznie zapamięta ten czas, jako upadki poszczególnych rządów. To też jest oczywista sprawa, tak, no bo te rządy w poszczególnych państwach najpierw walczą z koronawirusem, potem walczą ze skutkami koronawirusa, a teraz przychodzą skutki ekonomiczne praktycznie tego koronawirusa, więc gospodarka, mniejsze wpływy, jeśli chodzi o budżet. To jest sytuacja, gdzie bardzo szybko do głosu mogą dojść populiści, tak? Ja też mówiłem, na przykład prognozowałem, moja taka naprawdę, jakby moje subiektywne spojrzenie, tak, że na przykład moim zdaniem Włosi wyjdą z Unii Europejskiej, tak? No tylko na razie walczą ze skutkami koronawirusa, na razie to wszystko jest praktycznie w powijakach, a natomiast w momencie, kiedy Włosi sobie poradzą ze skutkami koronawirusa, to powiedzą, że przyjdzie na przykład jakaś partia populistyczna, dojdzie do władzy, która będzie na sztandarach właśnie niosła te hasła związane z koronawirusem, że Unia Europejska nie pomogła i tak dalej, że trzeba zorganizować referendum. No i w referendum większość opowie się, że chce wyjść z Unii Europejskiej, podobnie jak Wielka Brytania, bo na przykład po prostu Włosi zawiedli się na Unii Europejskiej, że nie przyszli z pomocą, a na przykład Rosjanie przyszli w pierwszej kolejności z pomocą. No i to kolejne państwo, które w Europie wyjdzie z Unii Europejskiej, Włosi, tak? I za Włochami mogą po prostu iść kolejne państwa. To nie oznacza, że Unia Europejska się rozpadnie, aczkolwiek no, mogą być potężne kryzysy, jeśli chodzi o Unię Europejską. No właśnie, i tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób: wielki plan na świat ruszył, ma wyeliminować wszelkie przeszkody militarne. Militarne praktycznie przeszkody, czyli tutaj koronawirus nie tylko jest wirusem, który po prostu tak infekuje ludzi, ale całe po prostu gospodarki, systemy polityczne, a także po prostu wojsko, tak on infekuje, można powiedzieć, koronawirus, bo też po prostu ma on doprowadzić do tego, że znikną bariery, przeszkody militarne. No właśnie, kiedyś ktoś na przykład chciał wytoczyć wojnę, to obawiał się, tak, no bo byłyby sankcje gospodarcze, ekonomiczne, problemy i tak dalej. A dzisiaj jak się popatrzy na sytuację, która jest w poszczególnych państwach, na przykład sytuacja, jeśli chodzi o budżet, ona jest nieciekawej, budżety w niektórych państwach są w nieciekawej sytuacji, nie mają nic do stracenia, więc mogą doprowadzić do konfliktu zbrojnego. Poza tym Unia Europejska i tak funkcjonuje po prostu tylko na papierze. Granice są pozamykane, oczywiście jest ta pomoc, nawet tą szczepionkę nie dogadali się po prostu z firmami, które produkują szczepionki. Pierwsze dostawy przyszły na czas, a potem jeśli chodzi o dostawy szczepionki, to były redukcje mniej, mniej, mniej po prostu, tak? I tylko Unia Europejska cały czas mówi, no trzeba się uzbroić, cierpliwość i tak dalej. A na przykład Wielka Brytania, która jest poza Unią Europejską, po pierwsze zaczęła pierwsza szczepić ludzi już praktycznie w grudniu. Unia Europejska kazała wszystkim państwom czekać, aż te dostawy dotrą do wszystkich państw.
A przecież co to za różnica, tak? Jeżeli jest szczepionka, to można już po prostu szczepić ludzi, tak? Natomiast Unia Europejska, nie, nie wszyscy musimy poczekać tam po prostu do takiego dnia i takiej godziny, wszyscy dostaną równo. Z jednej strony to fajne, tak? Tylko z drugiej strony Unia Europejska powinna mieć większą kartę przetargową w rozmowach z koncernami farmaceutycznymi niż Wielka Brytania, która po prostu więcej szczepi ludzi, ma większe dawki i już szczepiła po prostu w grudniu, w pierwszej kolejności, pierwsza w Europie zaczęła szczepić, tak? No więc Unia Europejska powinna po prostu pierwsza w kolejności szczepić, mieć większe dawki i lepszą kartę przetargową z po prostu firmami farmaceutycznymi, tak? A nie, że po prostu się okazuje, że dostawy szczepionek są opóźnione. No więc to wszystko widzą nie tylko politycy w poszczególnych państwach europejskich, a też społeczność i oni pytają się, no to po co ta Unia Europejska, jak miało być tyle i tyle szczepionek, a nie ma jest tyle tych szczepionek. No właśnie, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Co na ten temat myślicie? To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się.